Czy to będzie dobry książkowy dzień? Będzie fantastyczny, podwójnie fantastyczny, bo mam do pokazania i opowiedzenia Wam o nowej serii Bibi i Bąbel na tropie zmorka. Napisała ją Agata Komosa-Styczeń, którą zresztą kojarzymy z innej serii wydawnictwa Wilga, Ananasy i Gagatki, gdzie mamy na przykład cioci Buzi i różne inne ważne tematy. Zilustrowała prześlicznie, bardzo fajnie i dynamicznie Kasia Kołodziej. Oni szukają tego zmorka u lekarza i są jeszcze nocne strachy. Zaglądamy. Ja nazywam się Anna Jankowska i jestem pedagogzką. Od kilku lat opowiadam Wam o książkach dla dzieci i młodzieży. Tym razem to jest dla dzieci cztery, pięć, sześć, siedem, osiem lat. Mniej więcej taki przedział, myślę. Wszystkie moje opowieści o książkach znajdziecie na blogu Aktywne Czytanie, ale też wskakujcie do podcastu, do posłuchania, nie tylko dla mam. A, a propos aktywnego czytania, to od razu pokażę, bo to jest bardzo fajny pomysł. Zresztą tutaj go widać, że my szukamy zmorka i mamy takie karty do wycięcia i te karty mają różne zadania. Podaj trzy sposoby na rozśmieszenie zmorka. Wydaj z siebie przerażający dźwięk, więc mamy tutaj też zabawę. I do każdego tematu, a to nie są wcale takie błahe tematy, bo i wizyta u lekarza, i właśnie te lęki nocne, wieczorne, one są okraszone komentarzem psycholożki, więc super, że mamy taką zabawną, świetną serię, która jest trochę inna i to trzeba przyznać, ze względu na rysunki jak najbardziej. Ona jest taka bardzo, bardzo współczesna. Zaczynając od dzieci, które są bliźniętami, mają fantastycznych rodziców. Jestem ogromną fanką tych rodziców. Tak się złożyło, zresztą chyba nigdy nie ma dobrego czasu na chorowanie dzieci, że kichanie i prychanie nastąpiło pewnego dnia, kiedy rodzice byli bardzo, bardzo zajęci. Mama jest strażaczką, tata jest lokalnym przewodnikiem po Dolnym Śląsku, po Kłodzku. Tutaj akurat twierdza Kłodzka będzie zwiedzana, dlatego nie ma czasu zostać z dziećmi i to jest w ogóle takie super, że oni mają takie wyjątkowe zawody i tą swoją pasją, bo to jest też dla nich pasja, dzielą się cały czas ze swoimi dziećmi. Tato powiedział, że no nie może, dzisiaj bardzo ważna ekipa przyjeżdża do twierdzy, będą chodzić po jaskiniach, nie ma szans, żeby został. Mama oczywiście też jest zajęta, bo ma szkolenie lawinowe, więc nie może odpuścić. Dzwonią po babcię i dziadka. Oczywiście od razu jest taki tekst, że oj, te dzieci to za dużo wychodzą na podwórko, dlatego się przeziębiły, ale mamy tutaj wszystko fajnie ogarnięte, bo rodzice doskonale wiedzą, że wychodzenie na podwórko jest kluczowe. Natomiast same dzieci, kiedy dowiedziały się, że idą do lekarza, pomyślały o zmorku. I teraz zmorek w każdej części jest takim właśnie strachem, takim lękiem przed czymś, co jest nie do końca znane, nie do końca zbadane, więc on może się czaić na przykład w przychodni. I tutaj dzieciaki wymyślają, co ten zmorek może im w ogóle zrobić.
Przychodni genialny rysunek, wszyscy mają maseczki, bardzo fajnie i tutaj ten zmorek jest szukany. Jeżeli macie bardzo, bardzo wrażliwe dzieci, to Bibi i Bąbel sobie wymyślili, że ten zmorek może być faktycznie groźny. Jeśli wasze dzieci mogłyby się przestraszyć takiego pomysłu, bo to jest pomysł, to się oczywiście nie dzieje naprawdę, to uprzedzam, że pada tutaj i takie hasło. Natomiast ogólnie wszystko sprowadza się do tego, żeby przybliżyć dzieciom to, jak wygląda wizyta w przychodni u lekarza. Mamy nawet opisane wszystkie sprzęty i dzieci jeszcze nie wiedzą, do czego te wszystkie sprzęty służą. Trafiają również, i to jest bardzo ważne, na panią doktor, która ma poczucie humoru, która rozumie, wie, jak rozmawiać z dziećmi i ona ich wszystkie, wszystkie obawy oczywiście podczas badania rozwiewa. Wszystko kończy się dobrze. To jest zwykłe przeziębienie, to się wszystko da ogarnąć, ale zauważcie, jak to jest fajnie narysowane, pokazane bardzo obrazowo i dynamicznie. Nie inaczej jest w drugiej książce, która z kolei opiekuje się nocnymi strachami, a wszystko zaczyna się od tego, że jesteśmy przed nocą Kupały i tato opowiada, jak mówimy o legendach dolnośląskich, no bo tym on się zajmuje, to jest o czym opowiadać, jest duch gór, jest wszystko, co może być ciekawe, jeśli chodzi o takie biwakowanie przy ognisku. No ale jak się naopowiada dzieciom takich legend, oczywiście, że później wyobraźnia działa i dokładnie tak to wygląda, jak dzieci już idą spać, robi się ciemno w domu, są jakieś odgłosy, jakieś strachy na lachy i dzieci zaczynają śledztwo, szukają zmorka, czy on tym razem zaatakował. I oczywiście, że nie zaatakował, wszystko się wyjaśnia. Przy okazji tych poszukiwań dzieci budzą rodziców, jest rozmowa, a tutaj jeszcze chcę Wam pokazać, bo to jest super, jest dodatkowo legenda o Liczyrzepie, czyli znowu jesteśmy w tym klimacie tego Dolnego Śląska, Kotliny Kłodzkiej. Super, że jest taki bonusik. Bardzo, bardzo mi się podoba to, że nie jest to cukierkowe, że jest to bardzo współczesne, że jest to pod okiem psychologa jednak pisane, że jest takie dynamiczne. Ilustracje tutaj totalnie skradły moje serce. I właśnie do tego jeszcze te karty, które można sobie wycinać i się dodatkowo bawić. I nie powiedziałam najważniejszego. My tutaj aktywnie podczas czytania szukamy zmorka na każdej rozkładówce. Powtarzam, no tutaj jest widoczny, szukamy zmorka na każdej rozkładówce. Czy on się tu znajdzie? No nie wiem, nie wiem, trzeba być bystrzakiem. Dokładnie tak jak Bibi i Bąbel. To co? Czytamy?